V.
Hej moje byczy, z tej strony Władca Konia, a to jest kolejny odcinek z Shadow Generations. Lecimy z aktem pierwszy, pokonaliśmy w ostatnim odcinku bossa i z mojej perspektywy to było raptem jakieś 15 minut temu, z waszej to pewnie perspektywa będzie jakaś dwudniowa. I to jest bardzo ciekawa mapa, jest taka mocno, jakiś, no taka, jakby to powiedzieć, takie kamienie mamy, tak, kamień mamy i w ogóle taka widać, taka jakaś, nie wiem, kuźwa, co to jest pustynia. O nie, będę musiał tego używać, serio. X, o nie, co? No nie tak, tylko nie to, no. Jesteśmy jakiś kurwa z glitchach jebanych, nie wiem. Mogłoby bez przekleństwa, ale po co? No nie no, zwaliłem się znowu, kuźwa stąd. Kwadrat, no nie, fuck, kuźwa, kurwa moje gówno stoczyło się do roztoczy. Co? Nie wiem, no bo to gówno idzie, no kurwa, serio. Ja nawet nie wcisnął żadnej gałki, on się sam przesunął. Ale tu jest pytajnik, może ten pytajnik zdradzi nam jakieś sekrety. Okej. Naciskaj X, skoczyć, trzymaj, aby chwycić kulę i odlecieć. No dobra. Okej, to tak działa. Kurwa, ja pierdolę. To jest dla mnie dzikie. Będę musiał znowu się tylko z tym oswoić. Im więcej mam umiejętności, tym bardziej mi jest trudno się ogarnąć w tej grze bardziej, nie? Jakby im więcej rzeczy dodają, tym ja mam większy mindfuck i coś czuję, że to będzie kuźwa masakra. Będzie lamienie z fakty. Dobra, i teraz tu znowu mnie to. Kurwa, nie to mi chodziło, no ale dobra, nieważne. Może być ten Ultimate Power. Skoro tak bardzo chcesz, ja ci nie zabraniam. Ciekawe stworki, to są te robotki takie jakieś czerwone, takie, dobra. No dobra, jak już ogarnąłem mniej więcej tego kuźwa Doom coś tam, nie wiem jak to mam nazwać, jakieś kuźwa Doom shit. Nazwijmy to Doom shit. Nie. Chyba wygląda jak wiesz co robot Tesli, autentycznie to ma taki design. Ja pierdolę, to jest obsrane. Absolutnie przejebane to jest. O, będzie, ja czuję, że następny boss będzie się opierał o tą właśnie umiejętność, prawda? I to będzie masakra. Tak jak z tymi skrzydłami nie było jeszcze aż tak źle, bo jak już to ogarnąłem, tak to myślę, że to nie będzie coś fajnego i ja nie wiem, jak to teraz zrobić. Dobra, nieważne. Chuj, ty. Jak nie muszę po tej ścianie chodzić, to mogę w inny sposób, to ja się będę kłócił. Kwadrat, kwadrat, jedziemy, dobra. Ładna kolorystyka, fioletowe elementy są, bardzo mi się tu podobają te fioletowe akcenty. Znowu trzeba będzie spuszczać.
Okej, jakoś dałem radę. To jest dla mnie szokujące, nie, ja do tej pory naprawdę nie wiem, co on naprawdę robi czasami. Ja naprawdę robię niby to, co mi każą, ale dalej mam mindfucka w mózgu niesamowitego, nie? No nawet zapomniałem, jak to się nazywa, kuźwa, to co on teraz robi, nie ta glizda. Kurwa, nie, chaos, control, czy chaos, no i chuj. A nie, dobra, jednak nie chuj, sorry. Myślałem, że będzie znowu jakaś przepaść w dół, z którą zginę, ale jednak szczęście zabezpieczyli mnie twórcy przed tym nieszczęśliwym wypadkiem. Bo niestety moje ubezpieczenie nie pokrywa kuźwa ataków z jakichś robotów, kuźwa robotów, czy kuźwa przez przepadnięcie w przepaść. No miałem nagrywać pulpitem, ale się boję, że pulpitem będę nagrał, to FPS-u będzie mnie, bo ten tryb pulpitu też czasami jakiś taki jest broken trochę i... Zagrywam dalej kurwa tryb gry, czyli całą grę przechwytuję, bo nie wiem, jakby przechwytywało inaczej się działo pulpit. Ej, ta gra dzisiaj naprawdę... Ta gra ambitnie dzisiaj udowadnia mi, że jest... Rzeczywiście ma gorszy dzień ta gra, bo co chwila przycina, na poprzednim odcinku to samo było. Przy tej kuźwa cięcia w celu synchronizacji ścieżek. Bo potem ta gra z reguły ma jakiś problem, że on tak przycina. Choć nie wiem, czy to kwestia, że to u mnie tylko tak, czy czym przytnie, mimo że chodzi płynnie na ogół. Po prostu ona nie lubi się z programem nagrywającym, no nie mam pojęcia. Bo to też nie wykluczam, nie, tej możliwości. Mamy jakiś Wezuwiusz właśnie już dwóch. Kinda spoko. Nie no, spoko poziom. Jak na razie jest w miarę git, nie jest aż tak trudno, jak bym się spodziewał. Na początku tylko miałem problem, żeby tam doskoczyć, ale... Tak to nawet nie źle, nie? Jakby wam powiem... Enjoyable. Jakby nie ma żadnej kurwicy, wszystko jest w porządku. Elegancko. Przez ringi się skaczemy, fajnie. O, co to kurwa jest? What the fuck is the fuck? To nie, co to kurwa jest? Najgorsze to, że mi prądy kurwa czymś kopie, nie wiem. O nie, nie, dlaczegoś to zrobił? No kurwa, co ja mam tu zrobić? Dobra, chuj. Zrobiłem tak, czy to dobra metoda była, nie wiem, ale mi pomogła. A to się liczy, prawda? Nieważne jaką metodą, ważne, że mi to pomogło i pójść dalej, tak? No. Ja jestem, jak mówiłem, do dupy w gry komputerowe, przynajmniej w większość gier. Ja to chyba zostałem stworzony do prostych horrorów. O kurwa. Czekaj, wiecie co? Chaos control. Sobie przelecimy to w ten sposób.
Nie, dobra, ogarniam to kuźwa. Doom shit, no bo to mówię, to mi gówno przypomina tego forma. O kurwa, jaka lawa fajna, ja. Naprawdę ciekawy dobór kolorystyczny. Tutaj lawa, tu takie niebieskie, takie, no takie, znaczy nie z niebieskimi światełkami, takie czarne, powiedzmy to skrzynki są, o kurwa ma, o ty w dupę bym się wjebał. Bo kurwa zachwycam się kuźwa lawą. Jezu, ta gra przycina strasznie. Ja nie wiem, co z tą grą jest nie tak, że ona tak, to na kurwa bonusy ładuje. Specjalne. Spierdalaj kurwa. Sorry, ale po prostu mnie trochę irytuje, że czasami kurwa jednak kuźwa ona przytnie i tu mnie boli, bo przy montażu jest masakra z tym. Nie jakaś mega ciężka, ale jednak no czas żera. Nie wiem, gdzie oni kuźwa poszli, no ja bym ich zabić, ale oni coś tak. Dobra, złapcie się tego. Fuck. O nie, najgorzej. Kurwa, najgorzej, nie no, seryjnie. Pacanie, dobra, formę przybiorę, kuźwa, gówna, to tam pomoże. Jasne. Jak zapowiada, dobrze, że tu nie ma jednak kuźwa systemu żyć, bo bym musiał to chwilę od początku powtarzać. Oh my god, ale teraz to było przypadkiem, serio. Ja żebym tu teraz przypadek zrobił. Dobra, kwadrat. Dzięki. Chyba zabiłem. Zapomniałem, gdzie przypomniałem. No kurka wodna kaczuszka nie myta w dupie. W rowie ci swędzi. Tylko trochę chaosu mnie nie uchroni przed moją śmiercią, więc jakby... Jezus Maria, seryjnie. Co ty robisz, człowieku? Jakiś chory. On ma dzisiaj kuźwa... Granie do rzepcina to Shadow ma jakieś kuźwa akty tego, że ma ochotę popełnić samobójstwo. No to jest po prostu masakra. No dobra, tu stanąłem. Dobra, o matko, nie, to jest troszeczkę już trudny segment, nie ukrywam. O kuźwa, w ostatniej sekundzie, ja pierdolę. Zesrałem się kuźwa w gacie teraz, no kurwa, serio. Jeszcze platformy takie się zaraz rozjebią. Musicie mnie dojebać już to resztę teraz, no. Dajcie metę już, bo nie zwariuję przecież za chwilę, no. Dobra, chuj z chaosem, kurwa. Jeszcze bomby mi tu wpierdolcie, jasne, żebym się w nie wjebał, no spoko. Pomysł. 10 minut, raptem mamy odcinka, myślałem, że mecz jest 15 minut, dobra. Ranga D jak dupa, trudno, tak jak mówię, niech tryharduje, a Shadow może strzelać, to focha ma tu w dupie. O, jak D, nie? Mhm.
Bo wiecie, litera D, dupa, to się wszystko łączy tak. Chaos Island, Island. Thailand! Tajlandia. Chociaż Shadow woli bardziej Latynosów. Czy w Tajlandii są Latynosi? Nie wiem. Chyba raczej w Latynoskowie, co? Kurwa, co? Nie wiem, co gadam. O, kula. Kula daje fula!
Teraz my tu zaczynamy, ale się nie damy, bo to ja kula, który pokazuje wszystko, co się da, ale nie sprzeda, bo to ja nie sprzedaję się.
Kuźwa, odkopałem stary mem. Ale wielkie kule. Kule wielkości, kuźwa, moich jajec, kuźwa. Okej. Serio. Teraz mam kurwa. No nie wiem. No. O, okej, dobra, bałem się, że dlatego wiesz, tak chciałem spędu, mówię, nie wiem, co jest pode mną, nie? Się okaże, kuźwa. O, no właśnie, niechybna zguba, nie? Spoko. No, ale trochę już się wymagającym robi, to już nie jest to, co na początku. Znaczy, pomijam ten pierwszy etap, gdzie ten Doom Eye pierwszy raz nam się pojawił, bo to było przejebane, ale to dlatego, że grałem na klawiaturze, więc miało prawo być O kurwa. Tak to jest, jak mi się śpieszy, to się diabeł cieszy. Dobra, tu na szczęście nic mi nie grozi. Dzięki Bogu. O matko, dobra. Jak się... Kurwa, nie, nie, nie! Fuck, serio? No autentycznie idzie mi już gorzej, nie? Albo ja już, kurde, się zdekoncentruję jakoś, albo mi mózg nie funkcjonuje prawidłowo, nie wiem. Ale no, on ma problem ze sobą, nie potrafi trafić w kołka, no. Ja nie wiem, dlaczego w każdej planszy Sonika musi być ten kuźwa etap, który się kuźwa za wszelką cenę chce udupić, no. I się męczysz nie wiadomo kuźwa ile ty. Zawsze tak jest. A przynajmniej ja tak mam. Plansza wydaje się być prosta, ale ja kuźwa utykam w jakimś kurwa pojebanym miejscu. Dobra, użyłem tylko pędu i srał to wszystko pies, udało mi się tym razem. Dobra, checkpoint, dzięki ci Boże, panie. Z Nazaretu. Jeb, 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 kurwa, z linki wszystko. Kuźwa, jebać te kule, kurwa. Sfrizujesz matę. O fuck. Tutaj leczą, kurwa, jakieś kulki nowe. Kuleczki czekoladowe. Tylko że niestety nie. To nie są kuleczki czekoladowe, tylko kuleczki kuźwa śmierci.
Dobra. Siup. Zajebiście. I kurwaczko, dobrze. Ale się rozjebał ładnie. Pięknie też. Syfonia rozpierdolu. Tak można nazwać ten odcinek, o. <gasps> Kurwa mać. Dobra, on się pewnie który kuźwa nacisnąć. Znowu kuźwa ten kurwa slajmik. My goodness, kurwa maken. No. Ja pierdolę, co? O Jezu, kurwa, skocz. Doskocz. O Jezu, zaraz kuźwa. No, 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 było, było, było. Nie to końca, o to mi chodziło, dole kuźwa spęsiały. Co jest to? No kurwa, serio. Ja nie lubię się denerwować w grach komputerowych, naprawdę, no. No pa, X, X, kuźwa, Y, no. Udało się, dobra. Nareszcie. O nie, tylko nie to. O nie. Serio? Kuleczki, kuźwa, wielkości mojego prącia, kuźwa. Nie, nie. Powinien zastanowić się, kuźwa, nad sensem istnienia, bo to za kurwa wygadujemy. Co to, kurwa, ma chemii? Nie, nie pytam, nie mam pytań. Spierdalać stąd, fosle jebane. Ale ich pocisłem, na pewno mi się przykro zrobiło, nie? What the fuck. To jest wszystko poryte, to jest poryte gówno, no. O no! Uno fuck. Się troszeczkę dźgnąłem. O. Kurwa, serio. Jesteś kurwa mądry. Mądry inaczej, nie? Mądry jest inaczej. Wstyd mi za ciebie, człowieku. Okej, dobra. Nie, to jest strasznie dziwne. To jest mega dziwne. Experience bycie kuźwa dum gównem. O Jezu, straszne. Naprawdę. Mega suspicious to wygląda. O kurwa. No, tak myślałem, że będzie tu po lewej raz, po prawej. Why, kuźwa, oh my god, no. Aha, nawet jak kurwa dotknę tą kulkę, to i tak mnie zabije. Tak nie, to nie musi mnie rozjeżdżać. Wystarczy, że to dotknę, na tym stanę, Jest na razie. Jest chujowo, rangę pewnie będę ją D, ale trudno. Tak mówię. Może to zaleczyłem. O, przywrócone chaos rank. O, jednak ja taka zła ranga, no proszę. Ale on i tak strzeli focha, <laughs> więc to bez różnicy. Przynajmniej taki kutamina był taki fuck. Lubię ty. Kuźwa, wstyd ci było coś więcej.
Oh yeah. O! O! O!
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla? Pterodaktyla. No nie.
O!
I found you, Shadow.
To jest... Ej, ale to jest...
Blue Hedgehog. Of all places.
What the fuck? To jest... Kurwa, się wystraszyłem.
You have something I need.
Popadł mi zawierował.
You can wait until my business is finished.
Ale zajebiste to jest kuźwa w Sonic Generations.
Yeah, sorry, but that Chaos Emerald and I have a date with a monster.
Miałem tą samą cutscenkę. Znaczy nie wiem, czy był już nie pamiętam, ale... Znaczy wiem, że to jest właśnie część Sonic Generations.
Well then, it'll be a date to die for.
O, randka, no proszę. O nie, ja wiem, co to będzie! Bo ja to pamiętam. Ja w to grałem na Sonic Generations, tylko nie przyznam jako Sonic, bo Sonic miał tu udawać szmaragd chaosu, czy coś takiego. Mentos mocy trzeba będzie mu, on będzie chciał nam odebrać. O ty w dupę, jak to jest teraz potężne, ty. Ja teraz będę grał z perspektywy Shadowa chyba. A ma być sama cutscenka, tylko nie wiem. Ja ci nie mogę, ty. To mnie szokowało teraz, ty. Jestem w ciężkim szoku. Tylko że tam Shadow nie ma takiej mocy. No i co, wypuści sobie klejnota, prawda? O nie, wypuściłem z siebie kuźwa Mentos mocy.
Nice hustle, but I won this one. So I'm taking the emerald.
Ja pierdolę, ale ja jestem teraz w soku, ty. Tak w soku, Jestem w soku, dosłownie, pomarańczowym najlepiej. Ja. O, ta pani sexy. Pani sexy.
I finally find you, and what do I see? Sonic defeating you. What happened?
I will beat him on equal terms or not at all.
A fine time for you to be honorable. Now he has the Chaos Emerald.
No, he has a fake emerald.
O.
I'll have you swap it for the real thing after I'm finished with my mission.
Ale Ruth się podnieciła teraz, nie? Jak to zobaczyła.
Wow, look at you. As a professional jewel thief, I
I tej uwodzicielskiej pozy, nie? No i zajebiście. Fajnie. Kolejna wysepka odzyskana. Cieszmy się, radujmy, drapmy się po diksie. A jeżeli jesteście rocz, to drapcie się po... O, nieważne. O czym ja myślę? Dobrze, że udało nam się znów połączyć. Wiem, że mi pomożesz. Będę się rozglądać po okolicy i zbierać dla ciebie informacje. Im szybciej się stąd wydostaniemy, tym lepiej. No muszę takim uwodzicielskim głosem mówić, bo ona jest taka uwodzicielska, tak? Czyli co? Znowu będzie bosidło. Próbuję ogarnąć, w którą stronę iść. To jest pode mną. O fuck, nie sotana. Gdzie mam iść? Tam.
Może przestanę wydać takie dźwięki, bo brzmi bardzo dziwnie. Miałem przestać, nie? Wiem, że jestem Mateusz chwilę później. No to kurwa jest? Aha. Nice. Coraz trudniej kuźwa się tam dostać, seryjnie. To jest super, jakby popieram. To tak źle wygląda. Obrzydlistwo. A, trzeba było tak to, okej. O, jaka muzyka sobie załączyła. Jo. Ale ładne katakumby. Yo! Mother of God. Fuck you. Zapomniałem, że można skakać. O nie, ale ja prawie to naskoczyłem. Magia sto... No kurwa, stolec w piździe. Co? Może tam trzeba? O, chyba jednak tam, wiesz? Tak mi się to widzi. Dobra, nie pływa już po tym, no. Jeszcze raz, odwróć się. O matko, no nie chuj. Wy jesteście posrani, no. Ja serio się teraz tak bawić? To jest absolutnie przejebane. Kurwa, myśl, co? Źle to robię. Ja się zaraz zjebie stąd. Skocz, kurwa, tam. O matko! Ludzie! Bo chcę skończyć ten odcinek. Nie no, naprawdę. Jak tam mam nie, co? No, spróbujmy tędy, bo ja naprawdę nie czaję. Ale coś czuję, że to będzie masakra. Kurwa. O Jezus, boli mnie to mocno. Tam jest ten gate, kuźwa. Teraz kuźwa, żeby nie pojebał kierunku, bo mam złą kamerę. To będzie mega trudne. Tylko stąpam bardzo. Bardzo nareszcie. Aha. Ja pierdolę. Mnie to przerasta, serio. Za dużo, kuźwa, naprawdę. Żeby bossa pokonać, trzeba być takie cyrki odwalać i przez takie kuźwa kałuże, kuźwa gnoju przechodzić. Posrało was. Dobra, wiecie co, zapsujemy na tym grę. Kurwa, przestań kaszleć, ja pierdolę. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mnie się naprawdę gra mega fajnie, choć czasami się tutaj irytuje, co prawda. No bo wiecie, kurczę, no to czasami kurde jak się utyka w jednym miejscu, jednak nie jest dla mnie zbyt, no fajnie. Bo nie lubię, jak mi coś kurwa nie wychodzi. Więc dobra, zbieram trzecią śrubę.
Więc za to było na tyle. Jeszcze raz trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. Liście me jaja, czy nie, nie róbcie tego. Jak to było na tyle, trzymajcie się i na razie. Buziaczki.